Cześć wszystkim, tutaj Cougar Fray i w dzisiejszym odcinku ciekawostek przedstawię Wam konflikt powietrzny pomiędzy Yasuo a Riven. Yasuo był uczniem w słynnej ajoniańskiej szkole miecza, gdzie uczono techniki wiatru. On jako jedyny ze swojego pokolenia był w stanie ją opanować. Wszystkim wydawało się, że ma on niesamowity potencjał i od niego będzie zależeć bardzo wiele. Jednak wszystko zmieniło się, kiedy na Ionię wyruszyła inwazja z Noxus. Yasuo otrzymał zlecenie ochrony członka ajoniańskiej starszyzny. Jednakże uznał to za zbyt statyczne zadanie, gdyż na polu bitwy będzie mógł zdziałać dużo więcej. Niestety, kiedy Ionia odepchnęła atak Noxus, a Yasuo wrócił na swoje stanowisko, członek starszyzny już nie żył. Yasuo został oskarżony nie tylko o opuszczenie stanowiska, ale również o morderstwo. Wiedział, że jeżeli zostanie skazany w Ionii, morderca już na zawsze pozostanie bez kary. Wywalczył mieczem wolność i uciekł. Yasuo tułaczył się po świecie, szukając jakichś wskazówek, aż pewnego dnia napotkał się na swojego brata Jona. Musieli stoczyć walkę na śmierć i życie. Oczywiście brat nie miał szans i został pokonany przez perfekcyjnie opanowaną technikę wiatru. Umierający Jon powiedział Yasuo, że został oskarżony o morderstwo, dlatego że członek starszyzny został zabity techniką wiatru. I teraz powinniśmy postawić sobie pytanie, kto jeszcze umiejętnie posługuje się wiatrem podczas walki i jest powiązany z Noxusem. Otóż wszystko sprowadza nas do Riven, która podczas inwazji należała do Noxus. Wychowana była zgodnie z ważnymi dla niej wartościami i wierzyła w potęgę i sprawiedliwość Noxus. Jako wyróżniający się wojownik została posłana na wojnę z Ionią, która bardzo szybko zmieniła się w niechwalebną walkę. Riven wykonywała zlecenia na zabójstwa od swoich podwładnych. Noxus bezlitośnie chciał wybić mieszkańców Ionii. Riven uciekła z pola bitwy i postanowiła opuścić Noxus i rozpocząć nowe życie. Jednakże jakie mamy potwierdzenie, że to właśnie ona zabiła członka ajoniańskiej starszyzny? Jeżeli przyjrzymy się nazwom umiejętności Riven, zauważymy, że jej ultimate nosi nazwę Cięcie Wiatru, co daje nam do zrozumienia, że ta wojowniczka również wykorzystuje technikę wiatru. Riot postanowił stworzyć taunty od Yasuo dotyczące Riven. Zobaczcie sami.
Co jest cięższe, Riven? Twoje ostrze czy twoja przeszłość? Każdego czeka rozliczenie, Riven. Nie uciekniesz przed samą sobą, Riven. Próbowałem. Złamany miecz, złamany duch.
Oraz specjalne tanty, które wypowiada Yasuo, gdy Riven używa swojej umiejętności Połamane skrzydła.
Trzy szybkie uderzenia. Zaraz, ta technika. Kolejne ostrze wiatru? Kto cię tego nauczył?
Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Wyczekujcie na kanale kolejnego odcinka dotyczącego Yasuo, bo to nie wszystko. Pa, pa!